Podczas targów Pakfood firma Radpak z Włocławka otrzymała statuetkę Akanta w konkursie Acanthus Aureus za najlepiej zaprojektowane stoisko do realizacji strategii marketingowej. Nas jednak bardziej ciekawiło, co ten wystawca, goszczący niegdyś nawet na wielkich światowych targach Interpack w Düsseldorfie, był w stanie zaprezentować na tymże elegancko zaprojektowanym stoisku. Na stoisku fabryki maszyn pakujących nie może zabraknąć oczywiście samych maszyn. Z czym Państwo tutaj przyjechali na targi?
No, prezentujemy tu jedną z maszyn. Jest to system do przekładania opakowań. Jednym z przenośników dostarczamy produkt. W tym przypadku są to kartoniki, ale może być to każde dowolne inne opakowanie. Z drugiej strony dostarczamy opakowanie zbiorcze. Może być to karton flapowy lub karton otwarty, w który umieszczamy produkt. I ten produkt dalej jest transportowany do linii technologicznej.
Czym ta maszyna wyróżnia się wśród swoich konkurentek na rynku?
Zdecydowanie wydajnością i systemem podawania produktu.
Ta maszyna jest prototypem. Można oczekiwać, że w najbliższym czasie pojawią się pierwsi jej klienci.
Tak, oczywiście jest bardzo duże zainteresowanie tego typu maszynami. Ta maszyna może pracować samodzielnie lub w powiązaniu z innymi systemami pakującymi.
Dzięki.